Cześć, witam w kolejnym odcinku PV Spec w terenie. Dzisiaj przeprowadzimy montaż systemu fotowoltaicznego opartego o moduły marki BB ECO 315 srebrne, falownik Huawei oraz konstrukcję wsporczą balastową. Kąty dachu pozwalają na wykorzystanie do tego właśnie konstrukcji wsporczej balastowej. System zbudowany jest z 30 modułów BB ECO. Podzielone jest to na dwa stringi po 15. Całkowita moc systemu 9,45 kW w piku. Po podzieleniu na dwa stringi mamy około 4,7 kW w piku na każdym z łańcuchów. Całość konstrukcji wsporczej, falownik oraz system montażowy i wszystkie niezbędne podzespoły są dostępne w hurtowni Bruk-Bet PV. Inwestorem systemu fotowoltaicznego jest hurtownia dodatków krawieckich i importer nici. Budynek znajduje się w Łodzi na ulicy Siedleckiej 3C. Budynek Syriusz 2. Wykonawcą systemu fotowoltaicznego jest firma Hewes, serwis partner BB ECO. Odbyła ona szkolenia prowadzone przez Bruk-Bet PV oraz zdała egzamin końcowy. Tworzy sieć wsparcia naszej marki na terenie całego kraju. Przejdźmy teraz na dach, porozmawiamy z wykonawcą, dowiemy się więcej na temat systemu montażowego oraz całej konstrukcji dachowej.
Jesteśmy na dachu, w miejscu wybranym przez inwestora i przez wykonawcę na montaż systemu fotowoltaicznego. Mamy moduły marki BB ECO 315 w kolorze srebrnym. Pytanie, na jakiej zasadzie, jaką konstrukcję zastosowaliście tutaj w tym systemie?
Ze względu na charakterystykę dachu, a jest to dach płaski, zdecydowaliśmy się na zastosowanie systemu niskiego, balastowego, systemu, który jest testowany aerodynamicznie, jest systemem prostym i szybkim w montażu i dosyć lekkim.
Super. Proszę mi powiedzieć teraz, widzę tutaj takie obciążniki betonowe, na jakiej zasadzie one zostały dobrane? Kto je dobiera, na jakiej podstawie sprawdzana jest nośność dachu, czy nie?
Tak, instalacja fotowoltaiczna powinna mieć projekt, tak? I w tym projekcie powinny być zawarte informacje zarówno dotyczące instalacji elektrycznych, jak również instalacji dachowych, czyli w tym przypadku system montażowy posiada bloczki. Zostało to zaprojektowane, ustalone, zaprojektowane z inwestorem, jak również z producentem oraz z konstruktorem.
Czyli spełnione są wymagania, jeśli chodzi o nośność dachu, czyli konstruktor sprawdził, jakie są maksymalne wytrzymałości i też konstrukcja balastowa, te odpowiednie obciążniki na zasadzie aerodynamicznych wskazań dobrane zostały właściwie.
Tak, bo tutaj sam balast to jest jedno, druga sprawa to jest, w którym miejscu się znajdujemy, tak? Każda ta geolokalizacja jest bardzo ważna, tak?
Tak, no różne długości geograficzne jest ważne, prawda?
Wysokość budynku, siła wiatru, tak? Obciążalność śniegiem, więc to wszystko ma ogromny wpływ, jak projektujemy takie systemy, jak je dobieramy i jak je również obciążamy.
Rozumiem.
No naturalnie wszystko musi być to ustalone z biurem projektowym.
Świetnie. Jeśli patrząc jeszcze na konstrukcję, no to raz jest to nachylenie, to też zostało dobrane, natomiast z tyłu są zastosowane jeszcze specjalne osłony, tak zwane wiatrownice, czyli one są tym elementem dodatkowym, który właśnie zabezpiecza nasz system przed podrywającym strumieniem.
Wiatrownica. Przed siłą wiatru, przed siłą ssania, tak? Czyli
Dokładnie, czyli obciążenie obciążeniem. Tutaj od południa mamy pochylone moduły, a od tyłu jest zabezpieczenie tą wiatrownicą, która zabezpiecza cały system.
zgadza się. Można sobie to później obejrzeć, przejść, zobaczyć, jak to wygląda.
Przejdziemy za chwilę tutaj, żeby zobaczyć szczegóły, ale jeszcze pytanie, w tym momencie mamy 30 modułów BB ECO.
Tak.
Jak to zostało tutaj podzielone w tym systemie?
Czy cały generator podzieliliśmy na dwie równe części, po 15 modułów na jedną sekcję, czyli inaczej na jeden MPP tracker, więc mamy dwie sekcje po 15 modułów równomiernie obciążonych.
Tak. Super. Gdzie możemy taką konstrukcję zakupić?
Całą konstrukcję, włącznie z modułami fotowoltaicznymi, nabyliśmy w hurtowni Bruk-Bet PV.
Przyjrzyjmy się teraz z bliższa szczegółom konstrukcji wsporczej, omówimy sobie, jak to wszystko wygląda w szczegółach.
Omówimy sobie teraz elementy konstrukcji wsporczej balastowej, jak jest zbudowana, jakie są wykonane poszczególne elementy, z czego są wykonane. I tu myślę, że możemy zapytać naszego wykonawcę, jak to jest zorganizowane.
Czyli przede wszystkim cały system zbudowany jest ze wsporników. Wsporniki gwarantują szybki i równy montaż. Kolejno posiadamy szynę główną, która jest fundamentem całego systemu. Cały system wykonany jest z aluminium, więc jest trwały,
Odporne na warunki atmosferyczne, tak?
odporny na warunki atmosferyczne, tak. W skład systemu wchodzą również jeszcze mocowania do bloczków balastowych, jak również wiatrownice, których jeszcze tutaj nie mamy, ale będą już zamocowane.
Zamocowane w końcowej fazie. Tak?
Tak, i podkładki wulkanizujące, które powodują to, że szyna nie leży bezpośrednio na podłożu, tylko
Jest tym separatorem takim.
jest zabezpieczona, tak, zabezpiecza powłokę dachu. W tym przypadku mamy tutaj styropapę, więc nie moglibyśmy zastosować innego systemu jak system bezinwazyjny, właśnie ułożony w taki sposób.
Czyli podsumowując, na początku mamy nasze podkładki, które izolują naszą główną szynę od podłoża.
Tak, szynę główną od podłoża.
Potem mamy uchwyty specjalne, którymi mocujemy nasz balast, który jest też dobrany do właśnie naszego obiektu i do naszego lokalizacji geograficznej. I potem mamy wsporniki, to jest ten tylni wyższy oraz ten sprzedni niższy, który pozwala nam już mocować klemy i układ wysokości tych dwóch wsporników ustawia nam nasz moduł BB ECO pod kątem 15 stopni
Do szybkiego montażu. Ten niższy, tak. Pod kątem 15 stopni moduły, jak tak widać, są ułożone w orientacji poziomej.
poziomej. I czyli te 15 stopni daje nam to, że odległość od naszych kolejnych rzędów jest optymalna.
Tak, mamy odległości zachowane, moduły się nie zacieniają, więc jest idealne podłoże ku temu, żeby...
Nie zacieniają. Zgadza się. Czyli wtedy jakbyśmy chcieli zwiększyć kąt, no to wtedy mielibyśmy upakowanie naszych modułów rzadsze i wtedy ten dach musiałby mieć większą powierzchnię, żeby tą elektrownię pomieścić.
Chyba że zastosowalibyśmy wschód-zachód, bo są jeszcze systemy, które są dedykowane systemom wschodnio-zachodnim.
Do wschodu, zachodu. Mhm. No tutaj akurat ta część wspornika tylnia umożliwia właśnie dołożenia tego na wschodnią część, natomiast tu jest wykorzystanie tego wspornika do zamocowania naszej wiatrownicy, o której powiemy za chwilę.
No właśnie.
Podsumowując tą część pracy, Widzimy, nasza konstrukcja jest zbudowana z głównej szyny, która jest izolowana od dachu specjalnymi przekładkami. Posiadamy wsporniki wyższy i niższy oraz obciążniki, które umożliwiają nam zamocowanie bezinwazyjne naszego systemu do dachu. W kolejnej części zobaczymy, jak wykonać prawidłowo montaż naszych modułów BB ECO do konstrukcji balastowej. W tym odcinku udało się nam omówić budowę systemu balastowego w oparciu o konstrukcję wsporczą, którą tutaj przed chwilą udało nam się w szczegółach omówić. Zapraszamy do kolejnego odcinka, w którym omówimy, jak wykonać poprawnie montaż modułów.